Dobry wieczór. Cześć Kamil.
Dobry wieczór Państwu, dobry wieczór Adamie, dobry wieczór Pawle, dobry wieczór Maćku, dobry wieczór Maćku.
Witamy Cię. Świetnie. W końcu się widzimy.
W końcu ktoś nas przedstawił, nie?
Tak jest. I w końcu, w końcu razem. I w końcu zwycięstwo, Kamil.
No, indywidualnie tak. Chociaż ja uważam, że dla nas, jako dla grupy, która no, została może nie tyle przejęta, co objęła po prostu nowego dowódcę, to uważam, że to zwycięstwo drużynowe w Klingenthal było no, bardziej ważne w kontekście po prostu ogół-
Mhm.
Smakowało, tak.
tak, w kontekście ogólnym, ale dzisiaj dla mnie to było coś, na co ja długo czekałem, długo pracowałem i a coś, co wydaje mi się było mi potrzebne.
Kamil, obserwowałem Cię po zwycięstwie w Klingenthal, obserwowałem Cię po zwycięstwie w Engelbergu.
Mhm.
To jest całkiem inna radość.
Znaczy też nie, nie mogę jakby y, mówić, że ja się nie cieszę po prostu, że w Klingenthal to zwycięstwo mnie nie cieszyło, bo, bo tak nie było.
Mhm. Mhm.
To, to, tak jak mówię, to jest zupełnie, to są też inne emocje, prawda? Zwycięstwo drużynowe też no, idzie jakby do większej grupy ludzi. To na, na to, to zwycięstwo pracowaliśmy wspólnie wszyscy, począwszy od zawodników, każdy z nas musiał po prostu dołożyć e, swoje, swoje najlepsze skoki, a poza tym też po prostu to idzie cały sztab, e, no wszyscy po prostu też ludzie, których nie widać na co dzień w kamerach.
Mhm.
Um, a tutaj to jakby, no, to jest jakby takie moje osobiste, personalne, prawda?
Mhm. Kamil, co roku jest tak, a przynajmniej przez ostatnie lata bywa tak, że tą tramp- trampoliną w Twoich dobrych wynikach jest właśnie to Engelberg.
Mhm. Mhm.
Na czym to polega, powiedz mi? Czy to przygotowanie do sezonu zimowego jest tak przeprowadzone, że twój szczyt zaczyna się właśnie tutaj? Czy, czy może jest coś, o czym, o czym ty nie wiesz, o, o czym trenerzy nie wiedzą?
Aha.
Jak to zrobić, żeby strzelić się od pierwszego konkursu?
Wydaje, wyda wiele razy nad tym myślałem i, i nie wiem, to też nawet, nawet chciałem kiedyś to skonsultować z, tutaj z, z panem Adamem.
Mhm. Mhm.
<laughs> Z jednej strony jest to tak, że ja jestem dobrze przygotowany od początku sezonu, ale gdzieś poprzez ostatnie lata, gdzie po prostu nie szedł ten nigdy początek sezonu, gdzie, gdzie zawsze była i, i problemy z pogodą, przez co też trudno się było po prostu um, z, w stu procentach zmobilizować um, i nawet jakoś, jakoś mentalnie po prostu przygotować do, do zawodów, które jak widać za oknem nie, nie wiadomo, czy się odbędą.
Mhm.
Um, to też Engelberg był zawsze takim miejscem, gdzie tu się wszystko odbywało, gdzie było po prostu, wiadomo, że było ładnie, było po prostu już e, zimowo.
Mhm.
E, nawet nawet nie, nie, bardziej mówimy teraz o kwestiach sportowych, no nie?
Świątecznie trochę. <laughs>
Gdzie No gdzie te zawody były po prostu na najwyższym poziomie, ale zawsze były mniej więcej rozgrywane w fair warunkach.
Mhm.
I to był jakby taki dla mnie, w mojej opinii, wyznacznik po prostu, kto jest w jakiej dyspozycji, też pomiędzy okresem świątecznym a turniejem.
Mhm.
No i, i znaczy przed okresem świątecznym i turniejem, e, już przed tą taką no, najbardziej, e, może nie docelową, ale takim, takim no, ważnym punktem w sezonie.
Mhm.
No i może też mentalnie po prostu tak jakoś sobie zakodowałem, że to jest czas, kiedy już trzeba po prostu, nie wiem, e, być w stu procentach gotowym do, do, do sezonu.
Mhm. Do dnia dzisiejszego, w cudzysłowiu, wiatr był niejako sponsorem Pucharu Świata.
No.
To sponsorowanie się chyba zakończyło w dniu dzisiejszym. Czy to spowoduje, że ta wasza wypracowana forma zacznie się coraz częściej pokazywać na skoczniach? Bo umówmy się, pierwsze trzy konkursy w Kuusamo, Wiśle i w Niżnym to, to była jedna wielka loteria.
Oby. Mhm. No ale trzeba sobie powiedzieć też pra- prawdę, że no, skoki są taką dyscypliną sportu, gdzie po prostu bardzo często wiatr no, wypacza wyniki.
Mhm. Mhm.
No i to też jest poniekąd piękno tego sportu, że wydaje, wydaje się, że po prostu jest murowany faworyt, czy są murowani faworyci do zawodów, a, a tu się okazuje, że wszystko jest o sto osiemdziesiąt stopni odwrócone, faworyci się nie kwalifikują do drugiej serii, a czasami <laughs> nawet do konkursu, a, a wygrywa ktoś zupełnie po prostu znikąd, prawda?
Mhm.
Tak by można było powiedzieć.
Mhm.
No i, i gdzieś to jest po prostu wszystko wpisane. My to akceptujemy, będąc zawodnikami tego, tego sportu. Eee, nie zawsze w pełni po prostu to, em, że nie w pełni się, się z tym zgadzamy, ale to akceptujemy.
Mhm. Adam, ja mam do Ciebie pytanie, bo mm, dzisiaj rozeszła się wieść na temat odwołanego konkursu Mistrzostw Polski w Wiśle. Moglibyśmy wytłumaczyć kibicom, dlaczego ten konkurs właściwie został odwołany.
No brak śniegu, pogoda. W Wiśle, w Wiśle dosyć mocno e, ubyło tego śniegu, bo prawie pięćdziesiąt procent.
Mhm.
Była tam jeszcze propozycja, żeby może e, ten konkurs przeprowadzić w Zakopanem, ale tam też wyszły siatki już na zeskoku, więc e, organizatorzy wiedzą, że za niedługo jest Puchar Świata, więc muszą oszczędzać trochę te skocznie.
Mhm.
Gdzieś tam wpuszczenie w tym momencie jak ciężkiego sprzętu ratraków może spowodować, że ten śnieg dostanie powietrze i jeszcze szybciej stopnieje.
Mhm.
Mają być opady śniegu podczas świąt w Zakopanem, więc to w jakimś tam stopniu może zrekompensować ten brak, który teraz jest, ale de facto chyba i tak najważniejsze jest to, żeby były mrozy, żeby oni mogli trochę dosypać, choć gdzieś tam te zapasy cały czas trzymią, no bo najważniejszy w tym momencie jest ten Puchar Świata, który, który jest już w styczniu.
Mhm.
Kamil, zapytam Ciebie, jak Ty się zapatrujesz na tą decyzję Polskiego Związku Narciarskiego na temat odwołania tych Mistrzostw Polski, bo wiemy wszyscy, że to był, że to był nieco niefortunny termin, <laughs> nieco niefortunny termin, jeżeli chodzi o rozgrywanie tych zawodów, szczególnie dla Was, którzy na drugi dzień dosłownie tak.
Muszę dobrze przemyśleć odpowiedź. <laughs> Zwłaszcza, że dyrektor siedzi obok.
musielibyście wyjeżdżać na turniej czterech skoczni.
Ja powiem szczerze, że mm, byłem nastawiony na to, że te zawody będą, że trzeba będzie pojechać do Wisły w drugi dzień świąt, no, skoczyć trzy skoki w zawodach, e, najprawdopodobniej przespać tam noc w Wiśle, żeby już nie wracać do Zakopanego i później e, znowu w drugą stronę, tylko jechać już później na drugi dzień na, na turniej.
Mhm. Mhm.
No i dla mnie nie ma po prostu, w trakcie sezonu nie ma czegoś takiego, jak ja się na to zapatruję. Po prostu ja jestem zawodnikiem e, i moim obowiązkiem jest skakanie w zawodach tam, gdzie te zawody się odbywają i czy one są po prostu w Wiśle jako Mistrzostwa Polski, e, czy mm, turniej czterech skoczni w Oberstdorfie, e, czy nie wiem, memoriał Olimpijczyka w Szczyrku.
Mhm. Mhm.
Jeżeli trener zdecyduje, że tam jedziemy, tam skaczemy w zawodach, to moim obowiązkiem jest po prostu tam pojechać i danie z siebie wszystko.
Wspomnia...
Właśnie, to jest tak, że de facto to, to nie zawodnicy, tylko trenerzy decydują o takich rzeczach, gdzie kto startuje, jak startuje i, i, i jeśli chodzi o to, co się w tym roku stało, to mimo wszystko jest to troszkę na rękę trenerom, że ten konkurs został odwołany, bo tak jak tutaj Kamil mówił, że jemu to nie sprawia jakiegoś tam problemu, że był nastawiony na to, ale przyjeżdżając dwudziestego trzeciego
Mhm. Mhm. Mhm.
Ale też nie, nie zmienia to faktu, że jest fajnie, jak, że, że zawody zostały odwołane.
wieczorem, <laughs> no dokładnie, właśnie, dwudziestego trzeciego przyjeżdżają już szóstego niektórzy już wyjeżdżają, niektórzy siódmego, więc no ten okres świąteczny jest bardzo krótki, a też ci zawodnicy potrzebują tej regeneracji, żeby się dobrze zregenerować przed kolejnymi zawodami.
Mhm. Mhm.
No, na pewno ważniejszy jest Puchar Świata.
Mhm. Kamil, poruszyłeś przed chwileczką temat turnieju czterech skoczni. Zapytam wprost, czy wiążesz jakieś nadzieje ze startem w tej edycji?
Pewnie, że wiążę, no mam nadzieję, że tam pojadę.
A to, to na pewno, to na pewno.
<laughs>
<laughs>
No, żywię głęboką nadzieję, że zostanę zabrany na te zawody. A poza tym z doświadczenia wiem, że nie wolno się na nic nastawiać.
Mhm.
A wiele razy jechałem na zawody z konkretnym, może nie planem, ale z konkretną ambicją.
Mhm.
I te ambicje zostały bardzo szybko rozwiane i zostałem, że tak powiem, sprowadzany do, może nie do parteru, ale na ziemię. No i wydaje mi się, że najważniejszą Najważniejszym celem, jaki powinienem sobie obrać, z jakim powinienem jechać na takie zawody jak turniej, który jest wymagający i fizycznie, i, i, i mentalnie, to jest po prostu koncentracja na, na swojej robocie, czyli moja robota wiąże się z oddaniem dwóch dobrych skoków w zawodach.
Jedno pytanie jeszcze do Ciebie na koniec, nie będziemy Kamila trzymać tu w nieskończoność.
No.
Hmm?
E, twoje spojrzenie na dzisiejszy konkurs, na, na e, opinię na temat innych zawodników. Kamila mamy na samej górze, super sprawa. E, Piotrek ósme miejsce, mamy w trzydziestce jeszcze paru zawodników, ale chciałbym głównie dopytać o Kubę Wolnego i o Klemensa Murańkę. Czy to jest e, chwilowa niedyspozycja, czy, czy, czy zaczyna coś się dziać?
To jest ciężkie w tym momencie odpowiadać o, o Kubie, bo naprawdę w ostatnim czasie nie było widać, że, że może oddać taki skok jak dzisiaj, bo dzisiaj jak rozmawiałem jeszcze z trenerami, no to on w zasadzie się w ogóle nie odbił.
Mhm. Mhm.
To było po prostu atak do przodu i to było widać od razu w progu, że to nie poleci.
Mhm. Mhm.
I on jest tego świadomy, był bardzo Kuba przygnębiony po, po tym skoku. Wiem, że Michał dzisiaj będzie z nim jeszcze rozmawiał na ten temat, żeby go zmotywować bardzo, bo jutro jest kolejny konkurs, kwalifikacje i jego stać naprawdę na bardzo dużo. No zresztą widzieliśmy w drużynie w Klingenthal, że, że naprawdę odgrywał bardzo dużą rolę.
Mhm.
A też wszyscy się zastanawiali, czy Maciek może lepiej zamiast
Mhm.
No ile nie największą.
Kuby, a się okazało dokładnie, a Kuba naprawdę skakał super, więc stać go na bardzo dużo, po prostu zepsuł skok.
Mhm.
No.
Chwilowa niedyspozycja i tyle. Koniec tematu.
Znaczy to nawet nie dyspozycja, to po prostu był, można powiedzieć, jeden skok, no gdzieś tam,
Mhm.
Mm.
albo tak jak Kamil mówi, gorzej się wyśpisz, coś ci nie pasuje, wiesz,
Mm.
Mhm.
przyjeżdżasz, wczoraj nie było żadnego skoku, jakby wczoraj były te dwa skoki, te kwalifikacje, to też są kolejne skoki, które gdzieś tam mógł spróbować tej skoczni, z czym się je i tak dalej. A dzisiaj dostał jeden treningowy i kwalifikacje od razu, nie?
Też każdy ma prawo popełnić błąd, no nie?
No dokładnie.
Kamil, bardzo Ci dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję.
Liczymy na więcej.